Witamy w naszym domku. Zawieszka do kluczy firmowa. Kto odwiedzał nas na targach, mógł dostać podobną. I wchodzimy. W holu mamy wydzieloną małą część na jakieś ubrania, buty. Mamy tutaj też szafkę bezpiecznikową. Drzwi przesuwne chowane w ścianie oddzielają tą przestrzeń. Na prawo mamy łazieneczkę. Prosta, elegancka łazienka z kabiną prysznicową, żadnych dużych fanaberii, wentylator z czujnikiem higroskopijnym. Zrobione jest to razem z ogrzewaniem podłogowym. Na membranie mamy panele winylowe, na ścianach panele FIBO. I proszę, jesteśmy teraz w salonie. Salon może nie jest bardzo duży, ale dzięki dużym oknom z każdej strony i otwartemu sufitowi ta przestrzeń wydaje się ogromna, tak? Mamy przedłużenie w postaci podcienia tarasu, tak, sufitów. Dlatego mamy wrażenie, jakbyśmy byli na zewnątrz. Nadblatowe okienko, to będzie kuchnia będzie zrobiona w późniejszej kolejności przez inwestora. I tutaj miejsce wnęka na aneks kuchenny. Wychodzimy na taras. Proszę spojrzeć na ten wspaniały widok. Taras długości 3 metrów, podcień długości 2 metrów, także spokojnie będziemy mogli sobie tutaj na tarasie postawić stoliczek i jeśli nie będzie wiało, a będzie deszczyk padał, nie będzie to nam przeszkadzało. Wracamy zwiedzać dalej. O, nie wspomniałem jeszcze, kominek Jotul z zamkniętą komorą spalania. Wlot świeżego powietrza mamy przez podłogę, wylot spalin za pomocą rury dymowej z przejściem kominowym, z przejściem dachowym, przepraszam, firmy Pożole. Wszystko szczelnie, szczelne powietrznie. I idziemy dalej holem. Po lewej stronie mamy pierwszą sypialnię. Nie jest zbyt duża, ale łóżko podwójne się zmieści, albo piętrowe i tutaj mogłyby spać dzieci. Drugą sypialnię mamy następnie. Rama łóżka podwójnego już jest złożona. Od tyłu okienko, które doświetla nam klatkę schodową.
Proszę Państwa, każdy może mieć taki dom, domek dla siebie. Ja przypominam, że tu jest tylko 50 metrów kwadratowych zabudowy. No, naprawdę jest przestronnie. Także model Star 50 wydaje się optymalnym rozwiązaniem, tak? Jeszcze w takiej okolicy kupić taki dom u nas, możemy go wybudować, możemy go zrobić za granicą. Mówimy po angielsku, po norwesku. Zapraszam serdecznie do kontaktu.